Szanowni Państwo, działania Narodowego Banku Polskiego pod moim kierownictwem uratowały gospodarkę kraju przed kryzysem w okresie pandemii COVID dziewiętnaście i zlikwidowały inflację wynikającą z działań Rosji. Dziś za te właśnie działania większość parlamentarna grozi mi Trybunałem Stanu. Zwracam się więc bezpośrednio do Państwa, aby wyjaśnić powody decyzji organów N B P w ostatnich latach. Oświadczam, że kategorycznie zaprzeczam wszystkim sformułowanym zarzutom wstępnego wniosku o pociągnięcie do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu, bowiem w rzeczywistości nie mają one żadnego uzasadnienia faktycznego ani prawnego. Szanowni Państwo, niniejsza procedura została wszczęta z powodu rzekomego złamania przepisów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i ustaw w związku z zajmowanym przeze mnie stanowiskiem prezesa Narodowego Banku Polskiego. Zwracam uwagę, iż nie zostały przedstawione żadne istotne, konkretne i obiektywnie uzasadnione zarzuty dotyczące jakoby niewypełniania przeze mnie jako prezesa Narodowego Banku Polskiego mandatu wskazanego przez Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej i ustawy. Nie przedstawiono także żadnych dowodów na złamanie przeze mnie obowiązującego prawa. Zarzuty te są formułowane całkowicie bezpodstawnie i umotywowane politycznie, z pozornie tylko merytorycznym uzasadnieniem. Odpowiednie stanowisko w tym przedmiocie zaprezentujemy na stronie internetowej banku. Podkreślam, iż wszelkie moje działania, a także Narodowego Banku Polskiego miały oparcie w obowiązujących przepisach prawa, zgodnie z zasadą praworządności wyrażoną w artykule siedem Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, to jest organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Potwierdzały to także każdorazowe opinie między innymi Europejskiego Banku Centralnego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, niezależnych biegłych rewidentów badających corocznie sprawozdania finansowe Narodowego Banku Polskiego, a także ówczesne wystąpienia pokontrolne Najwyższej Izby Kontroli. Zwracam ponadto uwagę, iż kluczowe działania podjęte przez Narodowy Bank Polski w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jest w czasie kryzysu wywołanego pandemią COVID dziewiętnaście, a następnie pogłębionego agresją Rosji w Ukrainie, uchroniły polską gospodarkę od załamania. Narodowy Bank Polski jako jedyny spośród organów władzy publicznej posiadał wyłączną kompetencję do realizowania polityki pieniężnej w celu zabezpieczenia interesów Rzeczpospolitej Polskiej wobec istniejących poważnych zagrożeń, co zrealizował z sukcesem, zapewniając funkcjonowanie gospodarki bez zakłóceń. Było to wielokrotnie podkreślane zarówno przez Europejski Bank Centralny, jak i kluczowe międzynarodowe instytucje bankowe oraz finansowe.
W powyższym kontekście, odnosząc się do podstawowego celu działalności N B P, należy podkreślić, że w efekcie wdrożonych działań Banku Centralnego w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku inflacja w Polsce wyniosła dwa przecinek pięć punktów procentowych i znajdowała się dokładnie w celu inflacyjnym wobec stanu w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy wynosiła osiemnaście przecinek cztery punktów procentowych, zaś jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego sześć i dwa punktów procentowych. Wprawdzie w lipcu inflacja wynosiła cztery przecinek dwa punktów procentowych, niemniej jednak ten przejściowy stan rzeczy był uprzednio przewidziany przez N B P. Dzięki kontynuowanym staraniom Banku Centralnego poziom inflacji zostanie sprowadzony do celu inflacyjnego N B P. Szanowni Państwo, prawidłowo funkcjonujący Bank Centralny powinien być niezależny od rządu i parlamentu. Całkowicie niezależny od rządu i parlamentu. W świetle cyklicznie publikowanych raportów Komisji Europejskiej oraz Europejskiego Banku Centralnego o konwergencji, ustawa z dnia dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o Trybunale Stanu nie jest zgodna ze wszystkimi wymaganiami dotyczącymi niezależności Banku Centralnego i jego organów. Znalazło to także wyraz w wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a także w ostatnim wyroku z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z artykułem sto dziewięćdziesiątym ustęp jeden Konstytucji R P orzeczenia te mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. W komunikacie po wydaniu wyroku z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego Trybunał podkreślił, że konstytucyjna zasada niezależności Narodowego Banku Polskiego i jego organów wyklucza możliwość nadawania ciałom o charakterze politycznym, na przykład komisjom sejmowym, uprawnień, które mogłyby stanowić środek nacisku na bank centralny. Realizacja ustawowych uprawnień Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej w stosunku do prezesa Narodowego Banku Polskiego oraz pracowników tego banku może sparaliżować pracę tego banku. Jednocześnie Trybunał Konstytucyjny wyjaśnił, że stwierdzenie niekonstytucyjności zaskarżonych przepisów powoduje, że wszystkie postępowania prowadzone na ich podstawie tracą podstawę prawną. Wskazane orzeczenia nie są jednak, jak widać, przestrzegane przez organy Sejmu R P. Dodatkowo w świetle analiz Kancelarii Sejmu przygotowanych na polecenie marszałka Szymona Hołowni, wstępny wniosek zawiera uchybienia formalne, a mimo wszystko sprawie został nadany dalszy bieg.
Dodatkowo trzeba zwrócić uwagę, że treść zasadnicza wstępnego wniosku odwołuje się do rzekomych zdarzeń dotyczących zadań realizowanych przez organy kolegialne Narodowego Banku Polskiego, to jest przez Radę Polityki Pieniężnej i Zarząd Narodowego Banku Polskiego, a nigdy samodzielnie przez prezesa N B P. Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej ani ustawa o Trybunale Stanu nie przewidują w ogóle odpowiedzialności konstytucyjnej członków Rady Polityki Pieniężnej, ani członków zarządu N B P, co oznacza, że brak jest podstaw do odpowiedzialności konstytucyjnej za wspólne działanie w ramach tych organów w zakresie wykonywania ich kolegialnych kompetencji, w tym także za działanie prezesa N B P jako osoby wchodzącej w skład tych organów. Ze wszystkich wskazanych względów zainicjowanie i prowadzenie postępowania przez Sejmową Komisję Odpowiedzialności Konstytucyjnej przeciwko prezesowi Narodowego Banku Polskiego jest niedopuszczalne i należy potraktować jako złamanie zasady niezależności Banku Centralnego. Zasada ta wynika również bezpośrednio z prawa Unii Europejskiej, przede wszystkim z artykułu sto trzydzieści Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Zgodnie z artykułem czternastym ustęp drugi Statutu Europejskiego Systemu Banków Centralnych i Europejskiego Banku Centralnego prezes Banku Centralnego może zostać zwolniony z urzędu wyłącznie wówczas, gdy nie spełnia już warunków koniecznych do wykonywania swych funkcji lub dopuścił się poważnego uchybienia. Przedstawione w sprawie niniejszej zarzuty w żaden sposób nie uprawniają do przyjęcia, iż zaistniały tego rodzaju okoliczności. Wdrażane przez polityków postępowanie zmierzające do odwołania prezesa Banku Centralnego może doprowadzić do powstania niebezpiecznego precedensu, szczególnie w Polsce, ale także na skalę międzynarodową, w zakresie drastycznego kwestionowania wypracowanej przez lata zasady niezależności banków centralnych, w szczególności zaś niezależności personalnej i funkcjonalnej. Przypomnieć należy ponadto, iż moi poprzednicy na stanowisku prezesa N B P, to jest pani profesor Hanna Gronkiewicz-Waltz oraz profesor Leszek Balcerowicz, byli strażnikami owej niezależności w stosunku do Banku Centralnego, działając w interesie Narodowego Banku Polskiego i jego kolejnych prezesów, czemu dali wyraz, odmawiając stawiennictwa w celu przesłuchania przed sejmowymi komisjami śledczymi w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego. Szanowni Państwo, oświadczam, iż instrumentalne wykorzystanie procedury odpowiedzialności konstytucyjnej na doraźne, wyłącznie polityczne potrzeby stanowi nadużycie prawa. Nie powinno mieć miejsca w demokratycznym państwie prawnym, prowadzi do degradowania instytucji państwa polskiego i osłabia jego fundamenty.
Jest to działanie bezprecedensowe, unikatowe w skali światowej, które będzie miało długoterminowy negatywny wpływ na postrzeganie Polski w relacjach z zagranicą. Biorąc pod uwagę powyższe, apeluję jeszcze raz o głęboką rozwagę i zaniechanie działań o charakterze czysto politycznym, obiektywnie nieuprawnionych oraz szkodliwych na rzecz podejmowania rzeczywiście uzasadnionych prac w celu budowania dobra wspólnego, zwłaszcza w obliczu istniejących poważnych zagrożeń o charakterze geopolitycznym. Dziękuję za Państwa uwagę.